Na męskość. Ja Ci wymienię wszystkie imiona naszych żyraf. Samiec ma na imię Ignacy albo Iroko, jak kto woli. I teraz uwaga, samice. Liani, Lindani, Lunani, Lajra, Lilo, Lea i jest jeszcze nasz najmłodszy, razem z mamą teraz przebywa na innym wybiegu. Tutaj go jeszcze nie zobaczymy, bo się urodził dopiero tydzień temu, który jeszcze tak naprawdę prawdziwego imienia swojego właściwego nie ma.
Chyba.
No i widzisz, mówiłam, że nie wszyscy chcą to samo. To jest Liani, nasza najstarsza samica i ona jest w zasadzie wszystkożerna. Chodź Lajra, to jest Lajra. I chodź Lunani, chodź. A środkowa to jest Lilo. To jest nasza butelkowa żyrafka, ponieważ jej mama, jak ona się urodziła, absolutnie nie chciała jej karmić. Więc tutaj nasi opiekunowie wychowali ją na butelce. I Lilo jest taka najbardziej, że tak powiem, też komunikatywna, bardzo lubi ludzi. Spróbuj z Lilo dać kalarepę, może będzie bardziej za tamtej, tamtej kalarepę daj.
O!
No, bo ona za, za jarmużem nie przepada. Ale widzę, za kalarepą też niekoniecznie. <laughs> Liani, ty, zmia- ty, ty wszystko zmieciesz, tak? No. Największe żyrafy osiągają około pięć do pięciu i pół metra, ale to nie jest ten podgatunek, ponieważ żyrafy dzielą się na cztery, pod, cztery podgatunki. My mamy jedną z tych relatywnie mniejszych, około, około cztery i pół do pięciu metrów. Natomiast mamy jedną z największych grup rodzinnych w Polsce w tej chwili. Ciąża u żyraf trwa czternaście miesięcy, także chwilę jeszcze poczekamy. No i co? Dzień dobry. Dzień dobry, Lilo. Ty też byś coś chciała, tak? Tylko wiesz, ty jesteś, ty to byś tak bananka, nie? Masz. Może być? Kalarepka? Kalarepka może być? Nie. To jest dziecko rozpieszczone, ona nie będzie warzyw zielonych jadła, to ten wiek. <laughs> Natomiast gdybyśmy coś słodkiego dali, to na pewno byłaby... O, proszę, potrafiłabyś językiem sięgnąć do dziurki w nosie? Nie? A właśnie to się Lilo udało. Proszę. Lilo, jeszcze raz. Do dziurki w nosie językiem. To ja chyba nawet skoczę po coś dobrego dla ciebie. Nie? No to nie. No ja proszę. Tutaj zwierzęta mają, że tak powiem, zawsze rację i my się do nich dostosowujemy, oczywiście w granicach rozsądku. Chodź, Liani, chodź. Chodź, ty nie.
Ale wysoka.
No.
Dzień dobry, jestem Sara Małecka-Trzaskoś, jestem dziennikarką. Znacie mnie. Za tym murem znajduje się zoo. A teraz idę do planetarium i chcę wam coś pokazać. To jest bilet wspólny dla dwójki rodziców i dla dwójki dzieci. Tam można zobaczyć atrakcje jak Planetarium Śląski, Muzeum Etnograficzne, kolej linowa, stadion, Legendia, zoo i fala. I bardzo Wam polecam.